Poznań przoduje w wyścigu odbudowy. Między innymi odnawia się obecnie gmach uniwersytetu. Ratusz. Katedra.
Na ulicę szybko wracało normalne życie. W atmosferze entuzjazmu i mobilizacji odbudowywano również przemysł. Ważne zakłady takie jak Stomil i Cegielski wznawiały produkcję. Właśnie dla potrzeb odradzającego się przemysłu w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku powstał w Poznaniu Zakład Obróbki Bezwiórowej Głównego Instytutu Mechaniki. Jego założycielem był profesor Feliks Tychowski, wybitny naukowiec, dydaktyk i organizator. Zakład swoją pierwszą siedzibę miał na Wildzie, na terenie szkoły inżynierskiej. Szybko pozyskiwał kolejne pomieszczenia w poznańskiej gazowni na Grobli, na terenie Przemysłowego Instytutu Maszyn Rolniczych na Starołęce, przy ulicy Siennej na Chwaliszewie i przy ulicy Ratajczaka. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku zakład składający się z pięciu pracowni, laboratorium metalograficznego i biblioteki staje się samodzielnym Instytutem Obróbki Plastycznej. Z początkowego okresu działalności zachowało się niewiele pamiątek. Głównie to archiwalna dokumentacja, patenty i wyróżnienia, na przykład wyróżnienie za urządzenie do produkcji belek strunobetonowych, patent na kleszcze do spajania na zimno, nagroda za technologię produkcji spajanych drutów trakcyjnych. Najstarsze nagrania pochodzą z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, gdy Instytut nosił nazwę Centralne Laboratorium Obróbki Plastycznej.
Musimy stale udoskonalać technologię wytwarzania, przenosząc zdobycze techniki z pracowni naukowych do zakładów produkcyjnych. Opracowano w Centralnym Laboratorium Obróbki Plastycznej nową technologię gięcia z równoczesnym rozciąganiem prętów profilowych realizowaną na obciągarce modelu O U. We współczesnej technice szerokie zastosowanie znalazły procesy obróbki metali przy użyciu wysokich energii.
Do tłoczenia dennic w skali jeden do jednego stosujemy ładunki talerzowe lub kuliste o odpowiedniej ilości materiału wybuchowego.
Kulminacją intensywnego rozwoju w latach sześćdziesiątych było powstanie nowej siedziby nad Jeziorem Maltańskim. W tym czasie załoga liczyła dwieście sześćdziesiąt sześć osób. Liczba pracowników szybko rosła. Powstawały nowe pracownie, przybywało nowoczesnej i unikatowej w Polsce aparatury badawczej. Wkrótce wróciła dawna nazwa Instytut Obróbki Plastycznej. Obok dotychczasowych opracowań pojawiły się tak ambitne projekty jak budowa samochodu dostawczego dla rolnictwa pod kierunkiem profesora Zbyszka Wiśniewskiego. Powstał jeden z dwóch prototypów. Tak wyglądały początki przemysłu samochodowego w Poznaniu. Równolegle dojrzewała technologia, która przyniosła Instytutowi największy prestiż międzynarodowy – kucie metodą T R. Ta nowatorska i efektywna metoda, opracowana przez profesora Tadeusza Rutha, była prawdziwą kwintesencją obróbki plastycznej metali. Pozwalała w materiałoszczędny sposób produkować wyroby o złożonych kształtach i wysokich właściwościach mechanicznych. Równie nowoczesną i ważną dla Instytutu technologią było walcowanie wyrobów, w tym wierteł krętych i gwintowników, opracowane w zespole profesora Mieczysława Olszewskiego. Osiągnięcia Instytutu budziły zainteresowanie nie tylko środowisk przemysłowych i naukowych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku Instytut odwiedził pierwszy sekretarz P Z P R Edward Gierek i premier Piotr Jaroszewicz. Dwa lata później uroczyście obchodzono jubileusz dwudziestopięciolecia Instytutu.
Widzimy właśnie uroczyste posiedzenie Rady Naukowej Instytutu z udziałem zaproszonych gości z kraju i z zagranicy oraz pracowników Instytutu. Dyrektor naczelny Instytutu Obróbki Plastycznej, docent inżynier Zbigniew Łukomski, jako gospodarz powitał uczestników uroczystości jubileuszowej i wyraził serdeczne podziękowanie za liczne przybycie. Jako pierwszy z gości na trybunie honorowej stanął profesor Feliks Tychowski. Kiedy skończyły się powitania, składanie okolicznościowych życzeń i gratulacji, przyszła kolej na wręczanie odznaczeń, nagród i wyróżnień najbardziej zasłużonym pracownikom Instytutu. Pięciu pracowników otrzymało Złote Krzyże Zasługi. Dyrektor do spraw ekonomicznych magister Rajmund Hałas, kierownik Branżowego Ośrodka Informacji Naukowo-Technicznej magister inżynier Sylwester Goll, Ryszard Koczorowski, magister inżynier Edward Tomczak, magister inżynier Andrzej Turno. Srebrny Krzyż Zasługi otrzymało czternastu pracowników. I oto nowa grupa pracowników, dla których jubileusz istnienia Instytutu jest również ich osobistym jubileuszem. Docent doktor inżynier Mieczysław Olszewski, docent doktor inżynier Bolesław Kwaśniewski. Wśród wieloletnich pracowników na szczególną uwagę zasługuje koleżanka Zofia Henrys. Koleżanka Henrys jest niestrudzoną działaczką koła P T T K i organizatorką bardzo ciekawych imprez turystycznych i krajoznawczych. Do tej grupy pracowników możemy także zaliczyć magistra inżyniera Ryszarda Cwanciga i Zenona Karmelitę oraz wielu innych. W tych dniach, to jest dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, ruch na sali Instytutu był wielki. Każdy pracownik wnosi przecież jakiś trud. Za szczególne osiągnięcia przysługuje się nagroda. To też co chwilę zmieniały się rzędy zasłużonych. Co chwilę składano życzenia, przyjmowano gratulacje, odbierano odznaczenia i nagrody.
Lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku to okres świetności i rozkwitu Instytutu. Pracowało w nim wówczas ponad pięciuset pracowników. Patentowano nowoczesne rozwiązania, wdrażane i nagradzane w kraju i za granicą. Liczba trzydziestu wdrożeń rocznie była imponująca. Wszystkie one przynosiły gospodarce ogromne oszczędności. W tym czasie licencję na kucie wałów korbowych metodą T R sprzedano między innymi do Niemiec, Szwajcarii, Włoch, Hiszpanii, Japonii, Chin i Korei Południowej. Tu powstały maszyny, takie jak automat do kalibrowania i spęczania zamków zatrzaskowych, czy wyoblarki do kształtowania części z blach. Wdrażano nowoczesne linie profilowania kształtowników dla budownictwa.
Pierwsze polskiej konstrukcji zgniatarki obrotowe. Twórcy walcarek, w tym automatów do skośnego walcowania wierteł krętych, święcili triumfy. Maszyny eksportowano do N R D, Bułgarii, Czechosłowacji, Rumunii i Jugosławii. Autorami ówczesnych sukcesów byli oddani i pełni zapału pracownicy Instytutu. Ludzie, którym współcześni składają dziś wyrazy uznania i wdzięczność.